Chrystus zmartwychwstał, alleluja, niedziela, niedzielny poranek, dzień zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, śpiew ptaków, który może słyszycie, też o tym przypomina, że idzie nowe, że nowe życie staje się faktem. Zmartwychwstanie w 2021 roku przeżywamy na nowo. Pomimo lockdownów, pomimo obostrzeń, pomimo tego wszystkiego, co nas otacza, Chrystus zmartwychwstał i żyje i chce, abyśmy my życie mieli dzięki Niemu. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii, na tę uroczystość uroczystości, na to święto świąt, na ten dzień zmartwychwstania. Z Ewangelii według Świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótno oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Ciekawa rzecz, że nie ma, no w sumie ciekawa, nie mogło być wtedy żadnego takiego bezpośredniego świadectwa w sensie takiego, byśmy powiedzieli, filmowego sprawozdania ze zmartwychwstania Jezusa. Nikt dokładnie tego momentu zmartwychwstania nie opisał. Opieramy się na świadectwie uczniów, tych, którzy spotkali Jezusa zmartwychwstałego, i opieramy się na tym fakcie pustego grobu. Dzisiaj próbuje się nawet w gronach chrześcijan, o zgrozo, w gronie chrześcijan próbuje się dementować fakt fizycznego zmartwychwstania grobu. Tymczasem święty Paweł w innym miejscu powie w pierwszym liście do Koryntian, 15 rozdziale, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to puste byłoby to nasze głoszenie, puste byłoby to moje gadanie tutaj teraz do was. Daremna byłaby wasza wiara, aż do tej pory byśmy pozostawali w grzechach. Gdyby On nie zmartwychwstał, to nic nie miałoby sensu. Ale dodaje święty Paweł, ale On zmartwychwstał, On żyje. On zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych w ciele. W innym miejscu w Ewangelii Świętego Łukasza jest taki piękny fragment mówiący o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, kiedy Jezus pomimo drzwi zamkniętych przychodzi, staje pomiędzy uczniami i mówi im: to ja jestem. Oni myśleli, że ducha zobaczyli, to przecież wiedzieli, że umarł. Jezus mówi dalej: zobaczcie, duch nie ma ciała ani kości, a widzicie, że ja mam. Oni dalej nie dowierzali. Dlatego Jezus zaprasza ich do tego, żeby uwierzyli na podstawie bardzo prozaicznej czynności. Macie coś do jedzenia? Podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i zjadł wobec nich.
To jest urzekające w zmartwychwstaniu. Tego samego momentu nie widzieliśmy i może dobrze, że nie widzieliśmy. Chodzi o to, żeby tego zmartwychwstania na sobie doświadczyć. Tak jak doświadczyła tego Maria Magdalena, która potem, gdy już oznajmiła uczniom, że grób jest pusty, sama wróciła do grobu i spotkała Jezusa. Kiedy ten przyszedł, myślała, że to ogrodnik, ale gdy usłyszała swoje imię, Mario, wiedziała, że to jej ukochany nauczyciel. Tego głosu nie pomyliła z żadnym innym głosem. Piotr i Jan, którzy przybyli do grobu, rozpoznali po czym? Rozpoznali po tym, że zobaczyli, że te płótna leżące tam, ta chusta, która leżała na jego głowie, była zwinięta oddzielnie w jednym miejscu. To znaczy, zobacz, tak jakby ojciec, który wskrzesił Jezusa z martwych, zostawił taki gest czułości, że ojciec o swojego syna się nieustannie troszczy od samego początku. Mówiliśmy o tym już wcześniej w innym miejscu, kiedy Jezus w wodach Jordanu usłyszał ten głos Ojca: jesteś moim umiłowanym synem. Potem na górze Tabor, na górze Przemienienia, jesteś moim umiłowanym synem. Synu mój, mówi ojciec, nie jest możliwe, żeby twoje ciało uległo rozkładowi. Dlatego wstań. Dlatego on zmartwychwstał, żyje, przychodzi potem do uczniów pomimo drzwi zamkniętych. To świadectwo jest też cenne dla was, że nie mamy takiego filmowego zapisu, tak jak powiedziałem, ale ta wiara jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, bo Chrystus zmartwychwstaje też i w twoim życiu. I to ty możesz być świadkiem zmartwychwstania. Nie dajmy się uwieść tym takim mrzonkom i naukom, że no właśnie, to był wyraz zbiorowej halucynacji, to był wyraz jakiejś takiej wiary uczniów, że oni chcieli zachować pamięć. Zmartwychwstanie jest faktem. Zmartwychwstanie jest faktem. Jezus zmartwychwstał w ciele. Prawdziwie zmartwychwstał i żyje. A skoro tak, to zobacz, w każdej Eucharystii my się karmimy żywym Bogiem, uwielbionym Chrystusem, który sprawia, że jesteśmy do Niego podobni. Wszystko może być inne. To sprawia to zmartwychwstanie, że beznadzieję możemy wyrzucić z naszego słownika. Nadzieja przez wielkie N w Chrystusie naprawdę jest faktem. Nadzieja przez wielkie N, miłość przez wielkie M. To wszystko przez zmartwychwstanie Jezusa się dokonuje. A zobacz, tak jak powiedziałem wcześniej, w jakiej pokorze i delikatności On przychodzi. Najpierw ta Maria Magdalena mówi, że ona widziała, że grób jest pusty, ale zobaczyła, że grób jest pusty. A potem święty Jan opisuje to spotkanie, kiedy ujrzeli, zobaczyli, że nie tylko zobaczyli oczami, ale naprawdę Ten wzrok pozwolił im dostrzec to, co wcześniej było zakryte przed ich oczyma. Pozwolił im dostrzec to, za czym tęsknili, zrozumieć Pisma. Zrozumieli pewnie Psalm 16, który mówi też o zmartwychwstaniu Chrystusa, o zmartwychwstaniu Mesjasza. Nie wystarczy tylko widzieć, ale naprawdę trzeba zobaczyć. Jeżeli będziemy czytać Ewangelię tylko jako zwykłą książkę, to możemy przegapić Chrystusa, który jest żywy w swoim słowie. Jeżeli będziemy tylko patrzeć na Eucharystię jako na jakiś teatr symboli, przegapimy Chrystusa, który żywy przychodzi. Dzisiaj w takich drobnych, małych gestach zobacz Chrystusa, który naprawdę dla ciebie zmartwychwstał. Ty możesz być świadkiem tego zmartwychwstania. Jeżeli ujrzysz i uwierzysz, że ten grób jest pusty, że On żywy chce przyjść do domu twojego serca. Pomimo drzwi zamkniętych, chce przyjść, w twoim sercu się rozgościć i powiedzieć ci: nie bój się, to ja jestem, byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków. Jeszcze takie słowo zachęty. Dzisiaj ta niedziela zmartwychwstania, pewnie już zasiedliście do stołu, żeby spożyć to wielkanocne śniadanie, ale jeszcze będziecie celebrować te święta, czy dzisiaj, czy jutro. Nie wiem, czy na co dzień macie taką praktykę, taki zwyczaj. Może też czasu nie ma na to, żeby się wspólnie przed posiłkiem pomodlić. Dzisiaj w te najważniejsze święta, w tę uroczystość uroczystości, pomódlcie się swoimi słowami, dziękując za Jezusowe zmartwychwstanie. Pozdrawiajcie się tymi słowami, że Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Pomódlcie się przed posiłkiem, żebyście Go zaprosili zmartwychwstałego. On nie jest symbolem. On chce z wami usiąść do stołu, tak jak z apostołami, tak jak przez te 2000 lat jest obecny w swoim Kościele. Dzisiaj chce być obecny w twoim domu. Zaproś Go, niech usiądzie z tobą do stołu, niech spożyje z tobą posiłek. Alleluja! Chrystus naprawdę zmartwychwstał i chce czynić w naszym życiu wszystko nowe.